Kurwa, masz granat? No i chuj, kurwa.
Dobra, wziął go, wziął go.
Są tam? Nikogo nie ma na szczęście. Masz granat i kurwa granatem wystrzel do mnie.
Że, że ja.
Że uspa kurwa, a nie mnie.
Dobra.
I zjebałeś, stary. Co, ko kompetycja?
No, no, poka jeszcze raz.
Stary, masz tu uspa.
No.
I dawaj.
No ja mam tak granatem tam po prostu?
No. Musisz dobrze trafić.
Dobra. Teraz jest dobrze?
I chuj, zjebałeś.
<laughs>
Nie umrę.
Dobra.
Legendarny, bo nieuchwytny.
O nie, zawleczka.
Jaka zawleczka?
To?
No.
Gdzie?
Granat, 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 granat. Paweł, uważaj! Granat! Idioto.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, on ma broń.
Poczekaj.
Chyba. Ty, czy oni nie są za tym?
Nie.
Okej.
No wyrzucaj, nie śledzi.
To i raz, i dwa.
O ty kurwa, o chciałeś zabrać. O ty kurewko. Kurewko jebana, no.
Słuchaj, ale ktoś może się czuć kobietą, a ktoś może się czuć helikopterem.
Pewnie, zaznaczam. Czyli zaznaczamy helikopter?
Tak.
Ja pierdzielę, Maja. Maja.
Bardzo dobrze.
Zjebani oboje!
Ach, no cóż, no.
No i git.
Jak ja? Ja miałem trzy inne wybory.
Helikopterem, no kurwa tak!
Pewnie, pewnie. Już idę, podchodzę. Uwaga, jestem za tobą.
Wchodzę.
O Jezu.
Co jest?
Nie! To chyba do ciebie, Kajszan.
Nie, do jakiegoś ziomka w gierce. Już nie mów tak.
Co chrupiesz, Kajszan? Kajszan!
Sigma, Sigma boy.
Kajszan!
Co?
Co chrupiesz?
Chipsy.
Jakie? Kajszan! Kajszan!
Marek, jak robi Bastion pod ultem?